Dzień dobry moje drogie bliźnięta, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania na kolejne siedem dni. Następny film tygodniowy dla Was w przyszły poniedziałek. Kochani, zapraszam do playlist, tam już czeka film na jesień, jak również zapraszam w ogóle do opisu filmu, ponieważ tam znajdziecie tak zwane informacje podstawowe, w tym linki do playlist. <laughs> Dobra, zaczynamy. Wy sami. Osiem mieczy. Ograniczenia, strach, lęk. Czegoś się boicie? Czemu? Wydaje mi się jakoś... Poczekajcie. Albo ktoś was ogranicza lub coś was ogranicza. Sprawdzimy, dobrze? Tak na dzień dobry, osiem mieczy. To jest wasza energia, bo to jest Jowisz w bliźniętach, więc wy sobie z tym po prostu poradzicie bardzo dobrze. Tutaj bystrością swojego intelektu wyjdziecie z tych ograniczeń, bo tu macie po prostu taką wrodzoną zdolność do czynienia właśnie tego. Co więcej, e, widzicie, siła. A, dacie radę, nie ma problemu. Wasza też wro-, taka wrodzona komunikatywność, e, będzie Was wspierać w tej, wspierać w tej sytuacji, więc spokojnie, tak? Czymkolwiek są dla Was w tygodniu tym ograniczenia, macie moc, macie siłę, żeby im się przeciwstawić, żeby je zniwelować, żeby z nich wyjść. Sprawy uczuć. Flirtuj. Flirtuj. Rozszerzaj swoją przepełnioną radością energię na innych. Oczywiście, że flirtuj. Cesarzowa. Em, o, kochany mój bliźniaku, możesz mieć do czynienia z taką osobą niezwykle, niezwykle bardzo, niezwykle kreatywną osobą, niezwykle piękną, jakby świadomą, e, swojej, nazwijmy to, kobiecości, drogi, drodzy panowie, ale to przede wszystkim pokazuje nam się tutaj, em, jakby ta energia jako sytuacja, w której, drogi bliźniaku, masz do czynienia, jeśli mówimy teraz o singlach lub o ludziach, którzy zaczęli się spotykać, z kimś, z kim twoja relacja będzie mogła wzrastać. Ta relacja ma bardzo duży potencjał w sobie, tak? Więc flirtuj. W związkach, kochani, małżeńskich ze stuletnim stażem, wiem, że momentami trudno sobie to wyobrazić, ale wpuszczenie trochę tej lekkiej, flirciarskiej energii, spontanicznej zabawy może być potrzebne, może być przydatne, trochę radości, e, niezaplanowanych aktywności może być mile widziane wręcz. Zobaczmy, co w finansach. Dziewięć monet. Dzień dobry. No, w finansach bardzo dobrze. Jesteście jakaś wygrana w ogóle, tak? Coś, co powoduje, że jeśli wcześniej, wiecie, pracowaliście ileś tygodni na przykład, ciężko bardzo, no to w tym tygodniu może warto y, skorzystać trochę z owoców tej pracy, zrobić sobie jakąś przerwę, zrobić sobie y, dzień, dwa, trzy, ile chcecie wolnego, żeby skorzystać z owoców tej pracy, czyli odpocząć, krótko mówiąc. A co w pracy w ogóle?
Pełnia bezpieczeństwa. Uwielbiam to dziesięć kielichów na tej karcie. Cudowne jest, więc e, kochani, pełna, pełnia bezpieczeństwa. Jeśli chcecie się wybrać gdzieś, e, zadbać o siebie, tylko i o siebie zatroszczyć w tym znaczeniu, to wydaje mi się, że macie też wsparcie z otoczenia. Wasi współpracownicy to zrozumieją. W ogóle bardzo fajna atmosfera w pracy, jakieś porozumienie być może tutaj, no coś, co wa- wam da, jakby przynosi jakąś ulgę, oddech. Coś dobrego, bardzo ładna energia zawodowa. I tak jak mówię, mm, jakiegoś, <laughs> no, nie ma tu przepracowania się, tak? Bo tu obie, obie karty też mówią o pewnego rodzaju kończenia już, kończeniu czegoś, więc może to jest czas na to, jakiś przełomowy czas. E, I ważne jest po prostu e, odetchnąć z ulgą przez chwilę, pobyć e, z dala od pracy, zadba, zadbać o siebie. Rodzina, przyjaciele, odpuść. Zaraz zobaczymy, co... Nie zmienia nic na ten moment. Nie kontroluj, tak bym powiedziała. Niech się sprawy rozwiną naturalnie, nie kontroluj tego, odpuść. Um, bo w dwójce mieczy, w dwójce monet, przepraszam, my bardzo mocno chcemy tą sytuację utrzymać. Tak? Kontrolować ją. Mm. Wykazać się solidnością, wykazać się dyscypliną, żeby ją utrzymać. A tutaj karta mówi odpuść, nie staraj się za bardzo. To jest moje zdanie. O, przepraszam, zapowietrzyłam się już. To jest moje zdanie, po prostu. Odpuść, co ma się zmienić, to się zmieni, co zostanie, to zostanie, to jest rodzina, przyjaciele, tak? Nie, wszystkich nie zadowolisz, na, dla wszystkich czasu też nie znajdziesz, z jakiegoś powodu <laughs> akurat to do Was mówię. A utrzymywanie dłużej tej sytuacji było dla Ciebie męczące, czegokolwiek ona dla Ciebie dotyczy, czegokolwiek ona Ciebie, w stosunku do Ciebie dotyczy. Po prostu niech ta zmiana nastąpi jakaś, tak? No dobra, ostrzeżenia. Paź buław. Bardzo nerwowa osoba w Waszym otoczeniu. Tutaj nam, ta, tutaj ta karta, to jest ksią-, paź buław albo rycerz buław, rycerz buław. Tutaj ta karta jest podpisana jako dziennikarz, <laughs> więc bardzo nerwowa, natarczywa osoba w Waszym otoczeniu będzie chciała się czegoś od Was dowiedzieć, czegoś o Was dowiedzieć. Zatem proszę po prostu, jak to się mówi, uważajcie na słowa, bo to może być później em, wykorzystane przeciwko Wam. Poczekajcie, doprecyzujemy to. To może Was zestresować. To jest moim zdaniem związane właśnie później em, z takim szybkim, szybkim podsumowaniem sprawy i umiejętnym wyjściem z sytuacji.
As buław. Uważajcie też na nowe możliwości współpracy lub nowe jakieś, powiedzmy sobie, propozycje kreatywne, które do Was schodzą. Po prostu uważajcie, przeczytajcie dokładnie, dowiedzcie się więcej, zanim się zdecydujecie mm, odpowiedzieć tak bądź nie. I jeszcze szczerze mówiąc, w tym tygodniu to bym w ogóle chyba to przesunęła na kolejny tydzień. Bo wy na poziomie zawodowym, tutaj, szczerze mówiąc, ja bym się na miejscu bliźniąt skupiła, jeśli to możliwe, <laughs> głównie na flircie w tym tygodniu. W domu, wśród rodziny, w sensie przyjaciół, nie kontrolowała niczego, po prostu odpuściła tą ciągłą jakby kontrolę nad tym, czy wyjdzie, żeby wyszło, jakąś dyscyplinę, która was wykańcza w utrzymywaniu tej równowagi i po prostu zadbała o siebie tutaj. Koniec. To jest moje zdanie. Ale proszę bardzo, żeby każdy z Was zweryfikował sobie te karty, również pod kątem swojej osoby, swojej sytuacji. Więc ostrzeżenia mamy co miłego. Wow, pięknie. Boże, jak ta kobieta pięknie tańczy, jak ona jest cudowna. E, no słuchajcie, co miłego, no ktoś w waszym otoczeniu, tak jak powiedziałam, ktoś być może, z kim em, absolutnie jest ogromny potencjał na rozwój. To jest ktoś bardzo świadomy siebie, świadomy tego jakby kim jest. Em, no i tutaj jakaś, jakiś, jakaś nagła zmiana, jakiś optymizm, jakieś dobre wiadomości, nadzieja, tak? Wyprostowanie spraw. Tak mi jeszcze przychodzi do głowy. Um, o, no, nie traćcie nadziei, kochani. Możecie nagle po prostu jakaś nadzieja w was wstąpi z jakiegoś powodu. Okej. Okay. Um, czekajcie. Kochankowie, to wy sami. No to będziecie wiedzieć, co z tym zrobić. Kieruj się sercem, pamiętaj o zdrowym rozsądku, e, skup się na sobie, skup się na rodzinie, flirtuj z partnerem, flirtuj, jeśli poznajesz kogoś, z kim naprawdę em, czujesz, że mógłbyś coś stworzyć, odpuść sobie trochę kwestie zawodowe, po prostu te, te ogórki na oczy, kochane moje, i relaksu trochę. Tak o tym myślę ja. No dobra, trzymam za Was kciuki jak zawsze. Uważajcie na siebie, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.